Siemanero widzowie, witam was w tym odcinku z diep kropka i o i dzisiaj let's go, lecimy z... co to jest za lista? Wow, włączyłem jakąś dziwną listę. Eee, lecimy, także startujemy! <coughs> O, dobra. Eee, rozwalamy, bo tutaj jest bardzo dużo eee, dead body damage. Ojeju, tu jest jakiś po dziewięć tysięcy K. Eee, nie, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Ajajaj, my zaraz zabiją, my zaraz zabiją, my zaraz zabiją. Dobra. Niszczymy kwadrata, znaczy sześciana. Nie, nie, pięciokąt, co ja gadam. Jaki sześcian? Nie, oni mi zadają obrażenia! Uuu, co to jest za typek? Ginę, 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 jest bardzo źle, jest bardzo źle. Ja chciałem w końcu być jakiś w miarę dobry, nie? Czy tu w ogóle jest strefa podzielona na graczy, czy każdy jest czerwony i każdy jest przeciwko sobie? Bo grałem kiedyś taki tryb, gdzie były jakby na połowę, połowa niebieskich, połowa czerwonych. Musimy w to kiedyś też zagrać, bo to był fajny tryb z tego, z tego co pamiętam. Okej, rozwalam bardzo szybko bloki. Tam na dole jest jakiś typek, bo strzela. Oj, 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 właśnie, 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 właśnie strzela. Yy, dobra. Idę gdzieś na róg mapy, bo tam jest najmniej osób. Może weźmiemy speeda. Yy, oj, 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 co to jest? Ginę, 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 jest bardzo źle. Tu jest znowu jakiś typeczek, mega dobry. Mega dobry ziomo. Znaczy ziom to może nie, ale jakiś... Oj, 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 tutaj znowu lecą jakieś goście, jakieś goście bardzo... Have damage. Kupujemy, kupujemy, kupujemy. Trzeba być jak najlepszy, jak najwie-, jak najwięcej rozwalamy. Oj, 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 tam jest jakiś bardzo dobry, siedemdziesiąt pięć tysięcy. Jest grubo, jest grubo, jest grubo. W ogóle dowiedziałem się, że to są czołgi, wiecie, widzowie? Ej, no nie, ktoś tu na mnie wysyła jakieś fioletowe. Oj, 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 oj! Czy to jest właśnie to? <clears throat> A nie, tu mogę sobie po prostu region wybrać. Gdzie się respię? Ej, to jest kozackie, bo nikt tego nie wybiera, bo każdy myśli, że tam jest podstawowy i nikt się tu nie respi. A ja się tutaj respię. Ej, to jest kozackie. Ej, jestem mega koksem. Yo, jestem mądry, dobra. Nie zawsze mi się to zdarza, ale no. Jak już to dobrze. Dobrze, bardzo szybko to rozwalam, te kwadraciki. Ja może kupię sobie jeszcze body damage, yy, żeby szybciej się rozwalały. Yo, ile ich tu jest? Dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. Good, good. Rozwalamy kwadraciki, widzimy się zaraz. <coughs> Ojć! Tu jest. Za tysiaka i pół, za tysiaka i pół, za tysiaka i pół. A tu jest ściana i nie mam gdzie uciec. Może ja stąd spitalam. Dobra, rozwalamy kwadraciki. Ojej, oj, tutaj znowu jest jakiś dobry typeczek. A ja mam bardzo malutko H P. To mi się bardzo nie podoba w tej grze. Ja tu bardzo szybko ginę. Tu jest każdy lepszy ode mnie. Naprawdę. Bardzo mi się to nie podoba. Kupię sobie speeda. Będę szybszy może, albo nie, bo to są chyba kulki. Kulki, jest speed kulek. Dobrze. No nie wiem, nie, nie czytam tego nawet, tylko ulepszam byle co. Yy, to jak ja w to wpadam, to zadaję to damage'a im. Dobrze. Idę. Oj, teraz więcej im rozwalamy. Dobrze, jest dobrze, dobrze, good. Very, very, very good. Oby tu się nie pojawił ten gościu, co przed chwilą do mnie strzelał. Ojej, oj, to nie ten, ale on też jest nieprzyjemnym typkiem. Dobra, czy jak to rozwalimy, to szybciej nam zniknie? Nie, no nie rozwaliliśmy. Gdzie tu jest speed? Speed, kupujemy. Muszę być szybszy, żeby omijać te ich kulki. Tam lecą typy. Jest bardzo nieprzyjemnie. Chcą mnie rozwalić. Jest bardzo nieprzyjemnie. Tylko ja może uciekam na dół. Czy tu ktoś jest? Halo? Halo, halo? Jest tu ktoś? Oprócz powiadomień? Chyba nie ma, oprócz tego typka. No, no. Prosiłem i wybrałem. O, snajper. Nie! Spadła, typeczku. Nie! On mnie bije, on mnie bije. Yo, e, e, <laughs> ej, to jest dobre. Ale ten gościu na mnie poluje. Nie podoba mi się to bardzo. Jest tu? Ojcz, tu jest dużo typków. Ja może stąd pójdę spokojnie. <coughs> Dobra, jemu to zaliczyło niestety. Ale chociaż mam na hita wszystko. Ja mam ile? osiemset pięćdziesiąt, osiemdziesiąt trzy, osiemset trzydzieści pięć chciałem powiedzieć. O nie, o nie. Nie mogę tego zebrać, bo goście mnie gonią. No nie! Nie, kurde! O, a tu jest ten! Dwa teamy biorę. Dwa teamy, to jest najlepsza giełda. Yo! Go! Jestem czerwony. No nie, wolałem być niebieski. Czemu nie mogę niszczyć?
O, dobra, tutaj mogę, na, na terytorium niebieskich mogę niszczyć. Dobrze, a oni mnie biją? Oni mnie nie biją, to jest kozackie, dobra. Ja na tym zawsze grałem, już wiem. Już wiem, dobrze. Go, niszczymy ich, niszczymy ich. Oj, niebieski, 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 niebieski. Niebieski mnie ma na trzy hity. Pomóżcie, please, bracia, pomóżcie. Pomóżcie, czerwoni. Wiem, że niebieski kolor jest lepszy, ale w tym przypadku wolałbym, żeby jednak mój kolor, czyli czerwony, yy, wygrał tą giełdę. Please, please, please. Okej, dobra, rozwalamy kwadraciki. Fajne te te. Super. Jakby nie wiedziałem, że tak można. Znaczy, no, zapomniałem, że tak można sobie o... Czy ja mogę rozwalać te trójkąciki? Mogę rozwalać. Mogę rozwalać na moim terenie też. Super. Super, super. Podoba mi się to. A czy te trójkąciki mogę? Nie, tych nie mogę, tych nie mogę. A tu jest już koniec mapy, dobrze. Czyli to już nie mogę. Tu mogę przejść. O, od razu sobie to zrobię. I od razu to. I spróbuję tego rozwalić. Tego dużego byczka. Ten duży byczek nie ma szans z moim tankiem, moim tym. Jak to było? E, co oni tak kierują tym? E, to jest ten, czołg, czołg, czołg. E, dobra, kupujemy to. Tutaj próbujemy rozwalić kwadraciki. Dobrze, tutaj mi nie dają za bardzo możliwości, więc może idę na górę. O Jezu, na górze ich tu jest miliardy. No nie wiem. Chociaż nie. Na górze jest ich mniej. Dobrze. Ja strzelam do tych kwadracików i w ogóle. Ej, no gościu mi wszystko zabiera. Co to jest za żul? Nie podoba mi się to. On mi wszystko zabiera. Nie lubię tego już gościa. Oni tu wszystko zabierają. To jest no fair. Nie podoba mi się to. Ej, dobra, tu jest bardzo dużo tego wszystkiego. Dobra, robię to, robię to i let's go. Let's go, let's go, let's go. Nie zabieraj, gościu, please. No nie. Gościu z trójkątami wszystko zabiera. Co to jest? Jakiś kurcze triangle boss. Co to ma być? O, mogę tym strzelać? Nie mogę tym strzelać. Mogę tylko lewym. Dobrze, no to rozwalamy. Lewy, lewy leci, go. Go, go, go. Um, może teraz to kupimy. O, to jest już droższe. Proszę bardzo. No nie, wszystko tu zabierają. O, dobra, tu jest dużo rzeczy, tu jest bardzo dużo. Kozak, kozak. Ciekawe, kiedy dostanę upgrade czołgu. W ogóle nie wiem, ile tu trzeba grać, żeby dostać taki pełnoprawny upgrade czołgu. Ciekawi mnie. A propos, a propos. Dobrze, jesteśmy snajperem. Nie wiem, czy to dobrze. Yy, nie wiem, czy jak jesteśmy snajperem, to potem jak ulepszę sobie na przykład yy, podwójną lufę, to wtedy czy dostanę, jakby będę miał i snajperstwo, i podwójną lufę, czy będę miał yy, tą podwójną lufę tylko. Nie wiem, ciekawi mnie to bardzo. Możecie mi napisać w komentarzu. No kurczę, wszystko mi tu zabierają, co to za goście. Trzeba stąd szybko iść, nie podoba mi się to. O, dobra, tam jest, tam są, tam są.
O, na szczęście mam na hita wszystko. Wszystko jest na hita. Znaczy wszystko. Tylko te kwadraciki. Defender się zrespił. Jaki znowu Defender? To brzmi bardzo znajomo, ale nie kojarzę tego Defendera jakoś. O, dobra, rozwalimy ten niebieski. O, on powinien dać dużo. Jo, dał dużo, bardzo dużo! Dobrze, kupujemy tu. Movement speed, proszę bardzo. Już mi się to podoba, szybciej kule lecą. Oj, oberwałem minimalnie, ale to nie jest aż tak źle. Już mam tysiaka i praktycznie tysiaka trzysta. Jest bardzo dobrze, tu nikt nie przesiaduje, nikomu się tu nie chce siedzieć. Proszę bardzo, jeszcze kupimy tego, o, że szybciej lecą kule. Yy, I będzie git, będzie git. Jo, ile tu tego jest! Mogę kupić podwójną jednak, bo to tu by się przydało, mega. Jeju, ile ich tu jest. Co jest? Dobra, widzimy się zaraz, jak to wszystko pozbieram. <coughs> Jo, ile tu tego jest? Tam jest jeszcze jakiś nawet niebieski po dwa tysiące, ale ja go nie atakuję nawet, bo ja tego nie wygram starcia. Tego z niebieskim, bo on ma dwa tysiaki. Widzicie to? Tam gdzieś jest strzałka. O nie, przyszedł, to się mi zabiera, przyszedł, to się mi zabiera. Please, nie, reload. Dobrze, przeładujemy, to będzie szybciej się ten odnawiać. Jo, ale ile tu tego jest? Na końcu mapy nikt nie zbiera, oprócz niebieskich, oprócz niebieskich, oprócz niebieskich, tu nikt nie zbiera. Uciekamy, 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 bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, niebiescy tutaj przejmują. Ale dobra, tutaj jest dalej dużo miejsca. Przecież nie, bo oni tu biegną dalej, kurczę. Przydałaby się jakaś pomoc, ale tu nikogo nie ma. O, dobra, jest dużo czerwonych, przyszło dużo czerwonych, dobrze. Jest jednak pomoc, jest jednak pomoc, nie jest aż tak źle. Dobrze, dobrze. Trzeba szybko to zbierać i zadawać dużo. Potem będziemy się z typami bić, ale na razie trzeba to zbierać. To wiecie co, widzowie, widzimy się zaraz. Ale w ogóle bym sobie Slither punkt io zagrał, ojeju. Chyba nagrywam odcinek Slither punkt io, jak to kończymy. Tylko jaki? Może jakiś challenge na przykład. Bo takie zwykłe odcinki to nie wiem, czy wam się to będzie podobało. Eee, no nie wiem, może zrobię na przykład największy, najdłuższy wąż, challenge. Dobra, nieważne. Let's go. Później się tym zajmiemy. Jak będę Slither punkt io nagrywał. Teraz lecimy z tym. O, już trzy! Już trzy są, dobrze. Kupimy parę rzeczy. Oj, teraz jeszcze szybciej lecą. Proszę bardzo. W ogóle śmiesznie, bo jak strzelam, to się oddalam od tego, nie? Bo to jest taki siła yy, od tego. Yy, jak to się nazywało? Kurde, zapomniałem, jak to było. Yy, siła wyporu chyba. Nie, to nie jest siła wyporu. No nieważne, w każdym razie kozak, że nas tak wypycha. W sensie to jest takie urealnienie tej gry. I fajnie, bo, bo jakbyśmy tak, to by było trochę śmiesznie. Niektórzy nawet nie poruszają się w ogóle, tylko tak strzelają. Oj, proszę bardzo, już dobiliśmy do kolejnego punktu. Tu można rozwalić kwadraciki, bo tu bardzo mało typków jest. W ogóle nie ma typów, tylko tam jeden jakiś siedzi i strzela, myśli, że jest śmieszny.
Um, reload, proszę bardzo, szybciej się będzie ładowało. Mogę wziąć jednak ten podwójny. I oby mi zostało to i podwójne snajperstwo. O, proszę bardzo, jeszcze rozwalę te niebieskie kwadraciki i będę miał miliardy tych wszystkich punkcików. Jo, proszę bardzo, te niebieskie kwadraciki się najbardziej opłaca. Tylko ja muszę wyprzedzić gościa, żeby mi nie zabierał tego. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Jo, niebieskie kwadraciki każdy wie, że są najlepsze, bo najwięcej dają. Jo, ile tu trójkącików, jak oni to w ogóle zrobili, że mają trójkąty? Co jest? Nie wiedziałem, że tak się w ogóle da. O, niebieski, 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 niebieski. Będzie od razu kolejny upgrade. Będzie kolejny upgrade, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie ma kolejnego upgrade'u, co? Ale mam już cztery tysiące, go, go, go. Dobra, kolejny niebieski kwadrat, yo. I jeszcze kolejny, tam jest niebieski, co prawda. Ale spróbujemy go. Nie, to jest jakiś nubek, to jest trzydzieści dziewięć, porobimy go na S-ie. Na S-ie go porobimy. Wjeżdżam w niego i go, giniesz! Giniesz! Yo, zabiłem go! Ale kozak! Dobra, regenerację sobie kupujemy, żeby szybciej nam się odnawiało H P, tak? Czy to chodzi o to, że regeneracja tych, tych? Ej, dobra, tam jest dużo niebieskich, ja wolę nie, nie chojraczyć. Tutaj jest jeszcze sporo żółtych, więc nie ma co ba-, się bać. I lepiej tutaj strzelać, niż tam fikać. Ojej, oj, tutaj jest, tutaj jest sporo tych graczy. On mnie nawet nie widzi. Co? Co? Jakim cudem gościu z dwa tysiące zabił mojego z pięć tysięcy? Nie podoba mi się to. Frankfurt, go, lecimy. Vixu Pixu, spróbujemy jeszcze raz wygrać. Tym razem jestem niebieski, tym razem ten lepszy. Czy to mi zadaje H P? Tak, to mi zadaje H P. Ale za to dostaję też jak to niszczę, super. No to my lecimy tutaj, gdzie dużo jest tych. A nie, bo to jest jeden gościu, tego się nie da. A ginę przez to, nie ginę przez to. No to my idziemy na dół, bo tam pewnie jest bardzo dużo punkcików. Oj, proszę bardzo, nie chcę czerwonych, czerwony to zły kolor, bardzo niemiły. I oni będą mnie zabijać, a jak ja sobie tutaj polecę, to tu będzie dużo niebieskich kwadracików, znaczy żółtych i o, spokojnie sobie wbiję punkciki. I tak na luzaczku nikomu nie będę truł, nikomu nie będę niszczył życia, proszę bardzo. Tutaj od razu kupujemy to na piątkę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Oj, czerwony! Czerwoni tutaj bardzo chojraczą na granicach. Nie są koksami, ale chojraczą jak nie wiem co. No i nawet mi nie da tego wbić. Dobra, dał mi. Kupujemy to. <coughs> Dobra, tu jest niebieski klocek. Rozwalamy go. Lufą też mogę bić.
Nie, lufą nie mogę bić, ale to dobrze. Nie, proszę, Lox, nie psuj mi, nie psuj mi, dobrze, dobrze. Mam podwójny, bo zabiłem niebieskiego. O, tu jest. No może nie zabiłem niebieskiego, ale niebieskiego klocka, o. O. I mam już czterysta. Ba, mam pięćset! Go! Ojeju, tu jest duży czerwony, tu jest duży czerwony, dobra. Kupujemy po kolei wszystko. O! To teraz już koniec. No to może rozwalimy tak po kolei. O, proszę bardzo. Tutaj jakiś, tutaj jakiś leci. I może uciekniemy stąd, bo tu jest duży, gigantyczny czerwony klocek. Tank tak zwany, czyli yy, ten. Jezu, nie motor, tylko yy, czołg, czołg, czołg. Motory nie strzelają. E, o, proszę bardzo. Już mam siedemset, już mam siedemset. Go, go, go. Wixu, Pixu, Lemonixu tutaj porobi wszystkie jakieś trójkąty i kwadraty. Kto to w ogóle jest? To to w ogóle dla mnie jest? Yo. Nie ma co, nie ma, nie ma. Takie obroty. Yo, ile tu jest klocuszków. Nie, jest ktoś liderem? Nie ma nikogo lidera. Dobrze. Ja bym mógł być liderem, ale to by na mnie polowali. O, proszę bardzo. Gana chcę. Gun jest kozacki. Co prawda mniej teraz zadaję w każdej kulce, ale przynajmniej więcej strzelam. Dobrze, kupujemy po kolei wszystkie, jak już mówiłem. O, to jest mega dobre. Może mało zadaje, ale przynajmniej bardzo dużo strzela kulek. I większa szansa, że kogoś w końcu trafię. Tylko szkoda, że nie strzela idealnie prosto, tylko tak jakoś rozlegle, jakbym jakiś, nie wiem, jakby mnie oczy bolały i nie umiałbym strzelić prosto. No ale no dobra.